Dzień dobry, witam Państwa w programie Za Obrazem. Ja nazywam się Karolina Ciesielska i dzisiaj porozmawiam z jedną z najbardziej pozytywnych i uśmiechniętych artystek, które do tej pory poznałam, a jest nią Aneta Barglik, która nie tylko ma tą pozytywną energię, ale też zaraża uśmiechem wszystkich, których spotyka na <laughs> swojej drodze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aneta Barglik właśnie wkracza na warszawską scenę artystyczną, można powiedzieć, i tutaj się próbuje sobie znaleźć miejsce, chociaż do tej pory była związana z Opolem, bo tam tworzyła, tam mieszkała, tam wychowywała dzieci i tam otworzyła też swoją pierwszą galerię sztuki. No a teraz będzie podbijać stolicę. Czy już zdążyłaś się zaklimatyzować w Warszawie?
E, na samym początku przywitam się. Bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję, Karolina, za to, że mogę tutaj być. E, witam wszystkich pięknych ludzi, którzy oglądają albo będą oglądać e, nas. E, I wracając do pytania, jeszcze e, się klimatyzuję. Jeszcze poznaję Warszawę, e, jeszcze się oswajam, ale zdecydowanie mm, dobrze mi w niej.
To było trochę takie przeznaczenie, że Ty tutaj przyjechałaś i znalazłaś swoją przestrzeń, swoją galerię, która jest właśnie tutaj w fabryce Norblina, czyli jest naszym sąsiadem. Jak, jak ją zobaczyłaś? Jak właśnie, czy możesz opowiedzieć tę historię znalezienia swojej przestrzeni tutaj?
E, tak, e, tak naprawdę galeria wybrała sobie mnie. E, ja w Warszawie e, przebywałam dosyć często, bo mam tutaj dzieci, ale jeżdżąc tutaj czy przyjeżdżając przez rok, nigdy nie trafiłam w to miejsce. I któregoś razu będąc na spacerze, stanęłam przed witryną tego miejsca i wiedziałam, że to, że to jest po prostu moje miejsce i że tutaj chciałabym się zadomowić. I bardzo dużo działań ponakładało się szybko, jakoś tak jakby wszechświat sprzyjał temu, że tu jestem, to jest to miejsce i tak naprawdę niecały rok, bo jeszcze całą, całą galerię musiałam przygotować i pojawiłam się już całkowicie przeprowadzając się, zmieniając swoje życie i będąc w tym miejscu, będąc w Warszawie.
Cofnę się teraz na chwilę w czasie. Ta sztuka w Twoim życiu pojawiła się nieprzypadkowo, prawda? Ponieważ Twoja mama malowała i to ona Cię w ten świat malarski wprowadziła.
Dokładnie, dokładnie tak. Odkąd pamiętam, interesowała mnie sztuka. Jako mała dziewczynka bardzo dużo z, właśnie z mamą tworzyłam. Bardzo dużo było malowania. Także już jako dziecko wiedziałam, że moja artystyczna droga będzie i, ja, i było to jedno z moich marzeń.
Oczywiście później przyszło liceum, moja teczka do liceum plastycznego została złożona, ale turbulencje życiowe zmieniły jakby koleje mojego losu i zamiast
Sztuki przez duże S pojawiło się życie przez duże Z.
sztuki pojawiło się <laughs> dokładnie tak.
<laughs>
Ale te turbulencje życiowe doprowadziły mnie, doprowadziły mnie do tego momentu, w którym jestem i myślę, że intuicyjnie dotarłam do, po prostu do tego celu i moje marzenia o byciu malarką, artystką po prostu się zrealizowały.
No właśnie, bo ty musiałaś chwilę z tym marzeniem poczekać, bo bardzo szybko pojawiły się dzieci i ty wtedy zdecydowałaś, że poświęcisz się rodzinie. Em, czy to był dla ciebie problem, wyzwanie, żeby wstrzymać się z tym marzeniem na, na jakiś czas? Czy, czy, czy po prostu wiedziałaś, że ten czas przyjdzie i cierpliwie na niego czekałaś?
Myślę, że to miejsce, w którym te, teraz jestem i tak jak ono wygląda, jest sumą moich doświadczeń, właśnie tych doświadczeń życiowych i nie byłabym tutaj, nie w takiej formie, gdybym nie przeżyła tego, co przeżyłam jako młoda mama, bardzo młoda wtedy mama, dwudziestoletnia. Tak naprawdę dorastałam, dojrzewałam, uczyłam się funkcjonować w świecie dorosłych z małym bobasem, ale to był przepiękny czas. Macierzyństwo to dla mnie osobiście był, byłem, było tak ogromną i ważną dla mnie rzeczą, że wiedziałam, że moje marzenia, moja pasja i tak będą miały, tak, i będą miały dalszy swój ciąg.
Znajdzie ujście.
Teraz jest miejsce na to, że, żeby tak naprawdę zdobyć te doświadczenie i nauczyć się tego życia. I myślę, że właśnie to zbudowało, zbudowało mnie na tyle, że jakby pójście później już w stronę artystyczną było, było dla mnie tylko przyjemnością. To była pasja, która się po prostu realizowała. Bo ja mając młoda mama, młoda rodzina, wszyscy byliśmy ludźmi, którzy się dopiero wszystkiego uczyli kształto- i kształtowali. I w momencie, kiedy to się już wydarzyło, pojawił się, pojawiła się przestrzeń na to, żeby się realizować. Ja zrobiłam wszystko jakby od tyłu.
Mhm. Ale pojawiła się w końcu szkoła, pojawił się Instytut Sztuk Pięknych przy Akademii imienia Jana Długosza w Częstochowie.
Tak, tak, tak.
Czy to było wszystko, czego oczekiwałaś po właśnie takiej edukacji artystycznej i zaczęłaś spełniać wtedy swoje marzenie o malarstwie?
Tak naprawdę Zanim pojawiła się, zanim pojawiła się uczelnia, to już działy się fantastyczne rzeczy. Moja ścieżka artystyczna się pięknie rozwijała i jakby wiedziałam, że szkoła jest takim ele- ele- elementem, który chciałabym poznać, chciałabym być w tym środowisku, zobaczyć, jak, jak to po prostu faktycznie wygląda, bo nie zrobiłam tego jakby w tej, w tej, w tym czasie, czy tą drogą, jak wszyscy robią.
Mhm.
Więc to też była przecudowna, przecudowna historia w ogóle dostania się na tą uczelnię, bo ja po prostu aplikowałam jako normalny student, już jako dorosła, zupełnie kobieta. Aplikowałam i oczywiście nie przeszłam tej aplikacji, bo nie skończyłam liceum plastycznego, ale już moje prace, moja historia dotarła szczątkowo do po prostu do, do władz uczelni i oni się do mnie odezwali. Oni zwyczajnie po, pamiętam, że to były wakacje, oni zadzwonili do mnie, że zapraszają mnie na rozmowę kwalifikacyjną, bo bardzo podoba, bardzo podoba im się moja sztuka. Dla mnie to było po prostu no, niesamowite. Ja, ja tak naprawdę w ogóle nie aplikowałam, ale nie myślałam, że ja się dostanę na uczelnię dzienną. Ja myślałam, że ja aplikuję, ale ja się dostanę na, na studia zaoczne.
No ale talent, talent sam się zawsze obroni, także, także super, że się udało.
Tak.
Ale faktycznie przyszłaś już, weszłaś do tego świata malarskiego z pewnym doświadczeniem życiowym, z pewną dojrzałością.
Tak.
Czy myślisz, że to miało wpływ na to, w jaką stronę ta twoja sztuka, twoje malarstwo poszło?
Zdecydowanie. Myślę, że ta suma doświadczeń, przede wszystkim rodzinę, którą zbudowałam, która jest wsparciem niesamowitym, spowodowała, że moje malarstwo jest tak bardzo optymistyczne i ma w sobie tyle barw. Ja to powtarzam zawsze i zresztą ludzie, którzy mnie znają, moi kolekcjonerzy wiedzą, że jestem szczęśliwą osobą. Jestem szczęśliwą osobą, więc te obrazy, które tworzę, są też zlepkiem tego szczęścia, który w sobie noszę. I myślę, że przez to uporządkowanie, które sobie wypracowałam i które zrodziło się jakby przez ten cały czas, tylko doprowadziło do takiego momentu, w którym jestem i przede wszystkim te malarstwo jest takim zwieńczeniem, zwieńczeniem po prostu tej mojej drogi. Ja zresztą w ogóle uważam, że w życiu, jeżeli masz pasję, jeżeli je kochasz i wiesz, że to jest twoja droga, to pomimo to, że ta droga się przeciąga, to i tak w końcu się zapętli i będziesz robić w życiu to, co po prostu masz robić.
Czyli wierzysz w przeznaczenie.
Wierzę, wierzę w przeznaczenie, któremu trzeba trochę pomóc.
<laughs> Ja jeszcze mam pytanie, bo właśnie tutaj mówisz, że ta sztuka twoja jest optymistyczna, a ja chciałabym wiedzieć, bo jej nie da się zaliczyć do jakiegoś jednego nurtu, do e, takiej, tego jednego stylu artystycznego.
Mhm.
My zaraz tutaj kilka obrazów na pewno pokażemy na, na ekranie. Czy ty sama umiałabyś zdefiniować swój styl?
To znaczy, mogę powiedzieć, jak definiują mnie. Ja się do tego jak najbardziej odnoszę i mówię, że jestem wszechstronna. To znaczy, mówię, że jestem abstrakcjonistką, jestem impresjonistką, jestem również kolorystką. A ja myślę, że jestem zlepkiem wszystkich tych, wszystkich tych jakby stylów. Nie wiem, wydaje mi się, że gdzieś już wypracowałam swój własny styl, a to, że ta sztuka jest taka różnorodna, chociaż no, ma bardzo dużo wspólnych elementów, to myślę, że to jest cały czas to, co kocham, czyli obrazy są różnorodne, poruszam się w różnych stylach, tylko i wyłącznie dlatego, że to mnie po prostu pcha do przodu. Ja uwielbiam się uczyć. Jeżeli już coś poznałam, to chcę poznać więcej. Czyli wchodzę w, w, w inny zupełnie nurt, czy inną technikę, czy malując szpachlami odstawiam ją i zaczynam malować rękami.
Okej.
Kończę malować rękami, wchodzę w pędzle, bo to mnie rozwija. I myślę, że dopóki mnie będzie rozwijało, to będę miała ogromny fan, żeby to robić.
Czyli to idzie po kolei, czy od czegoś zależy to, w jakim stylu danego dnia, danego miesiąca malujesz?
Myślę, że to wszystko ten, zależy od mojej wyobraźni i od tego... Yy, yy, nie, bo, bo ja tak naprawdę nie zastanawiam się koncepcyjnie nad tym, jak ten obraz ma wyglądać. Ja po prostu staję i zaczynam malować. Nie jeden, a kilka obrazów. W zależności jak poczuję i co ma się po prostu na danym obrazie znaleźć.
Mhm. A.
W jednym zacznę ekspresyjnie szpachlą, ale na przykład pójdę się napić herbaty i wrócę już z zupełnie innym stanem, bardziej nostalgicznym, więc biorę pędzel i po prostu zaczynają się kreski, albo zaczyna się, to znaczy tak, szkicować nie szkicuję. Oczywiście później, jeżeli się pojawiają te, te geometryczne kształty, czy te graficzne kobiety, to już jest praca, gdzie ja już, już jakby pracuję już na czystym materiale, ale nie robiąc szkiców. Ja już podkład tworzę sobie malarski i dopiero z, z tego wyciągam to, co po prostu chcę wyciągnąć.
Mhm. A co jest dla Ciebie inspiracją? Życie codzienne, czy...
Zdecydowanie. Zdecydowanie życie codzienne i tak naprawdę nasze rozmowy, nawet przechodząc te, tędy, widziałam te balonolampy i myślę, że to jest też inspiracja i coś się pojawi, co, co po prostu będzie bardzo podobne, chociaż okręgi to są, to są akurat elementy, które jakoś słabo się pojawiają w, mojej, w moim malarstwie, ale dokładnie.
O, no to będzie nowy temat.
Ale tak naprawdę to jest bardzo zadziwiające, bo na przykład ludzie mówią, że inspirują ich podróże.
<laughs>
Mnie również, ale na przykład będąc ostatnio na Islandii, jestem nią zakochana. Ta surowość tego miejsca mnie po prostu poraziła i myślałam, że jak wrócę, to stworzę bardzo surowe, surowe obrazy i w ogóle w takich kolorach ziemistych.
Nic się takiego nie wydarzyło. Poszła po prostu zupełnie wyciszona, właśnie wyciszona, geometryczna, geometryczny cykl prac.
A,
Także dokładnie.
czyli jakoś to zostało przetworzone. A ty mówisz teraz, że stajesz przed sztalugą z pędzlem, ale ty też malujesz szpachlą.
Szpachlą. Tak.
To jest bardzo ciekawy sposób malowania.
Bardziej powiedziałabym, że stoję przed płótnem ze, ze szpachlą, a później pędzlem.
Właśnie.
Tak, uwielbiam narzędzie po prostu, w którym się najlepiej poruszam, to jest właśnie szpachla. Ja uwielbiam malować ekspresyjnie, ja kocham te faktury, ja kocham się zagłębić w to wszystko, a później wyciągnąć tylko światło i po prostu popracować nad samym materiałem.
Podczas naszego pierwszego spotkania w Twojej galerii tutaj w fabryce Norblina powiedziałaś, że pejzaż jest takim Twoim wachlarzem emocjonalnym.
Mhm.
Czy mogłabyś rozwinąć tę myśl?
Tak, najbardziej, najbardziej w czym się czuję komfortowo, to jest tworzenie właśnie pejzaży, pejzaży takich. I te pejzaże mają bardzo dużo zlepków moich emocjonalnych przeżyć, ale to się po prostu dzieje, jakby malując pejzaże wchodzę w tak zwany stan medytacji. Ja się po prostu nad niczym nie zastanawiam. Ja zaczynam malować i dopiero na przykład cztery pięć godzin później wiem, że na, chce mi się na przykład napić czegoś albo trzeba się zwyczajnie y, na chwilę y, przewietrzyć. Y, I dopiero wtedy y, jakby odklejam się, czy wychodzę ze stanu, y, w którym tak naprawdę głowa nie funkcjonowała. Dlatego ja to nazywam, czy to jest medytacja? Jest to na pewno stan, w którym ja odpoczywam, bo głowa nie myśli. I, i dlatego te pejzaże mają dużo w sobie czegoś takiego, nazywane są trochę mistycznego, astralnego, bo nie ma tam po prostu żadnej analizy. One się tworzą z poziomu, myślę, z poziomu właśnie serca, z poziomu tej intuicji, tej wyobraźni. Zresztą ta kreatywność przepływa i ona się wydobywa, ona się po prostu zapisuje wtedy na płótnie.
Można powiedzieć też ostatnio, że Twoje obrazy ożyły, bo wyszły z nich dwa ptaki.
Mhm. Tak, tak.
<laughs> Co to są za ptaki?
Tak, to są cudowne ptaki, cudowne ptaki, które mają nazwę Lubię się.
<laughs>
I tak naprawdę te ptaki, to jest taki, to są rzeźby, dokładnie.
To są rzeźby, żeby też powiedzieć naszym widzom. <laughs>
Tak, to są, to są rzeźby. Ten pomysł narodził się w momencie, kiedy powstał obraz Lubię się, właśnie z takim żurawiem. I ja wiedziałam, że bardzo, on zresztą był niesamowicie radosny. I ludzie, którzy oglądali ten obraz, wszyscy się zachwycali, że niesie tyle radości w sobie. I stwierdziłam, że jeżeli niesie w obrazie, a obraz wiadomo jest jednym, jedynym tylko egzemplarzem, więc za chwileczkę go nie będzie, to chciałabym, żeby ten ptak zszedł po prostu z tego obrazu i pojawił się w trójwymiarowej formie w świecie, w świecie rzeczywistym. No i zaczął się, zaczęła się cała procedura stworzenia, później odlania go z brązu, no i później patynowania. I to jest też świetna historia, bo patynowanie to jest coś, co jest zupełnie nowe i mi nieznane. Przede wszystkim pracuje się na tlenkach i robi się to na gorąco, to się wszystko po prostu paruje, utlenia.
Mhm.
I to było <laughs> też niesamowite doświadczenie, kiedy nie wiedziałam, czy malując już później tego ptaka nie zniszczę jego, bo fakturę miał piękną, ale czy tymi kolorami nie, nie, nie pomieszam, nie, nie zrobię czegoś paskudnego, ale się okazało, że było to niesamowite, niesamowita po prostu zabawa, doznanie i nauka. No i tak, i mam, mam ptaki, swoje żurawie, cudowne, eleganckie, radosne i myślę, że to jest tak jak powie...
Początek przygody, czy to był tylko taki romans chwilowy?
Tak, to jest właśnie tak jak powiedziałaś, na początku myślę, że romans, początek, jeżeli tylko będę miała czas, bo jest to bardzo pracochłonny proces, to na pewno do tego wrócę.
<laughs> I właśnie to jest taka ciekawa kwestia, bo ty tych rzeźb pozwalasz dotykać w swojej galerii, chcesz, żeby one ewoluowały i się zmieniały, zupełnie odwrotnie niż obrazy.
A, tak.
Bo to, o czym warto wspomnieć, to, że ty oddajesz taki kompletny produkt swoim kolekcjonerom, osobom kupującym.
Mhm.
Chcesz, żeby to była już sprawa zamknięta, bo dobierasz paspartu, dobierasz oprawę pod ten obraz, starannie wszystko wybierasz, no nie pozostawiasz pola tutaj do interpretacji.
Tak.
Dlaczego tak ci na tym zależy, żeby to było już oprawione tak, jak ty to widzisz i żeby to był taki produkt skończony?
E, uważam, że poruszam się w pewnej estetyce i chciałabym tą estetyką zarazić i przede wszystkim e, chciałabym, żeby ona się pojawiła w, w mojej pracy. Oprócz obrazów, zawsze wszystkie obrazy są oprawione, tak jak mówiłaś, w paspartu i ramy. To jest pracochłonny, piękny proces, gdzie dobieram te ramy czasami dwie trzy godziny, bo to nie jest czasami jedna rama, tylko trzy nawet. Pojawiają się, pojawiają się tam też tkaniny dekoracyjne albo takie autorskie z, z, z fragmentami mojego obrazu. Ale ogólnie uważam, że obraz stworzony powinien być ubrany, bo uważam to wtedy za proces zamknięty. Chyba zdarzyło się raz tylko, że moja jedna praca była niezamknięta, że czułam, że to jest jeszcze niedokończone i to ma wyjść dalej. Ale ostatecznie tak podskórnie zawsze czuję, że to jest skończone w momencie, kiedy to ubiorę.
Mhm. Mhm. No, myślę, że to też wiele ułatwia, no bo to jest już gotowe do powieszenia, prawda?
My, myślę, że to bardzo upraszcza, ale też y, y, kolekcjonerzy, odbiorcy mający obrazy, nie zdarzyło się jeszcze, żeby y, ta oprawa im nie pasowała, bo staram się, żeby nie był obraz przegadany, żeby to wszystko ze sobą bardzo fajnie korespondowało i pięknie wyglądało.
<laughs>
A wracając do rzeźb, to tak, jak powiedziałaś, zależy mi na tym, żeby Rzeźba żyła, dlatego patynowanie nie skończyło się woskowaniem czy lakierowaniem rzeźby, tylko zostawiłam to surowe, żeby te tlenki się cały czas odparowywały, utleniały, żeby one cały czas pracowały. Zresztą już widać, że te rzeźby zmieniają barwę, bo już działa czas, a jeszcze dodatkowo w momencie, kiedy dotykają rzeźbę ludzie, zostawiają swój ślad, czy no, no coś na, tworzymy po prostu sztukę razem. Także to jest w ogóle coś cudownego.
Myślę, że to, o czym warto też wspomnieć, to jest to, że Ciebie właściwie odkryła zagranica. Bo Ty zaczęłaś od wystaw za granicą, bo była i Lizbona, i Barcelona, i Rzym, i Londyn, Mediolan.
Mediolan, Florencja.
Właśnie. I to tam stawiałaś takie pierwsze kroki na wystawach. Jak tam była Twoja sztuka odbierana?
Właśnie bardzo dobrze. I tak naprawdę, e, dlatego mówię, że wszystko było odwrócone, że <clears throat> ja tak naprawdę zaczęłam tą całą swoją ścieżkę kari- kariery od wystaw zagranicznych, na które e, byłam zapraszana. I to powodowało, że rosłam, że wiedziałam, że ta sztuka podoba się i ona będzie dalej po prostu się rozwijać. I tak naprawdę przepiękne, tak jak powiedziałaś, przepiękne miejsca, przepiękne wystawy. Tam też zobaczyłam, jak wernisaże wyglądają. Jak chciałabym później, ja wiedziałam już, że tworząc swoją galerię, ja będę chciała, żeby ten wernisaż wyglądał tak, jak wyglądał na przykład w Londynie, czy Barcelonie, czy w Lizbonie. Czyli miejsce, gdzie ludzie się spotykają, jest im bardzo dobrze, to jest spotkanie nie nadmuchane, nie takie, tam, tam ludzie po prostu przychodzą, żeby pobyć, pobyć ze sztuką i pobyć ze sobą. I yy, tego się nauczyłam, to zobaczyłam i to przenoszę, yy, przenoszę właśnie na, na swój grunt.
Tak, no bardzo się cieszymy, że jednak zdecydowałaś się działać na naszym rodzimym polskim rynku. No i też warto tutaj, tak jak mówisz, powiedzieć o Twojej galerii, galerii, która znajduje się w fabryce Norblina, niedaleko właśnie Kinogramu, naprzeciwko. Na pewno warto ją odwiedzić. Ty też starasz się, żeby ona była otwarta dla wszystkich, bo galerie sztuki kojarzą nam się z takimi miejscami niedostępnymi, może do których trochę boimy się zaglądać.
Tak.
Wy razem z zespołem otwieracie drzwi galerii, zapraszacie wszystkich, chcecie, żeby wszyscy obcowali z tą sztuką.
Dokładnie.
Dlaczego Ci na tym tak bardzo zależy i właśnie w jaki sposób chcesz tych ludzi przyciągać?
Tak, o, może zacznę. Zanim pojawiła się galeria w Warszawie, ja prowadziłam piękną galerię w, w Opolu przez trzy lata, w Starym Mieście.
Galeria, która zadomowiła się w, w kamien- starej kamienicy, tam odkryłam cegły, które później były jedną z, ze ścian, na których prezentowałam obrazy. I, i później przyszedł moment, kiedy wyruszyłam w poszukiwaniu nowego miejsca i to miejsce się pojawiło właśnie tutaj w Warszawie. I myślę, że zafascynowało mnie również to, że zobaczyłam sam lokal, ale zafascynowało mnie to, że mogę przenieść tą moją galerię, piękną galerię z Opola, z tą historią, która była w środku, bo tutaj było odwrócenie tego, że ja miałam nowoczesny lokal, totalnie tylko mury betonowe, ale cała historia była po prostu na zewnątrz, czyli budynek, który niesie ze sobą historię. Tutaj się tyle działo, tutaj było zderzenie tego, co, co miałam tam i pójście teraz i przeniesienie tego troszeczkę w, innym, w innej koncepcji tutaj do Warszawy, do tego, do tego miejsca.
Do Warszawy.
Zarówno jedno, jak i drugie miejsce to miejsce, któremu zawsze chciałam dać maksimum przyjaźni. Człowiek wchodzący do mojej galerii nie ma się czuć jak intruz albo ma być onieśmielony, tylko ma się czuć po prostu przyjemnie. Zresztą często mi klienci mówią, że to jest taka kobieca, kobieca przestrzeń, a myślę, że my kobiety tworzymy takie bardzo gniazdo, takie przyjemne, tak, przyjemne miejsca, gdzie ludzie po prostu odpoczywają.
Przestrzeń. Takie gniazdo. <laughs> Ognisko może domowe właśnie.
I tak się dzieje. I tak się dzieje też z tą galerią. Dlatego ona jest inna, jest taka bardziej przyjazna.
No ona cała krzyczy, że jest twoja, no bo nie tylko obrazy, nie tylko rzeźby, ale też trzeba tutaj powiedzieć, że design, czyli meble, które się tam znajdują, to nie jest też przypadek, tylko one są pieczołowicie albo znalezione przez ciebie, albo nawet też przerobione, bo ty też trochę zaczynasz tym designem bardziej się interesować, do niego docierać, prawda?
Tak. Tak. Dokładnie tak jest. I to, co powiedziałam, miejsce, które ma historię, moja galeria, która więc jest nowoczesna i ja mogę teraz wejść ze swoimi mebelkami, czyli po prostu z tym designem pozyskiwania starych rzeczy, które dostają nowe życie. Kocham to. Właśnie tworząc czy fotele, czy kanapy, gdzie daję im drugie życie i jeszcze jednocześnie wprowadzam element nowoczesności, bo pojawiają się też tkaniny z moim obrazem. Albo w tym przypadku tej galerii akurat nie, bo jakby do całej estetyki mi to nie pasowało, ale rzeczywiście ja bardzo, bardzo pragnę, żeby sztuka przenosiła się na przedmioty użytkowe, żeby ona była dostępna nie tylko po prostu na ścianach czy rzeźby, które stoją, tylko żeby się pojawiała również w elementach, które upiększają nam po prostu wnętrze.
Mhm.
To jest taki art i rzemiosło. Coś, co jest wytwarzane naszymi rękami i jeszcze ma bardzo dużo w sobie tego właśnie artystycznego pierwiastka.
Planujesz też zorganizowanie warsztatów w swojej galerii, arteterapii swego rodzaju.
Tak.
Co to będą właśnie za warsztaty? Czy już jest jakiś pomysł na to? Czy już śledzimy program?
Jest jeszcze, jeszcze takich konkretnych ustaleń nie ma. Faktycznie warsztaty, pracujemy nad warsztatami takiego, takiej art terapii, gdzie wyłonimy cztery pięć moich obrazów, z którymi zespołem osób, które, które, które zaprosimy, będziemy pracować. Tutaj mamy artystkę, która zajmuje się w ogóle art-terapią, która będzie prowadziła przez ten proces właśnie ludzi, którzy będą w naszych warsztatach, będą na naszych warsztatach.
<laughs> Czy uważasz, że sztuka leczy? Może leczyć?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę,
A czy tobie pomogła jakoś? <laughs> Czy to już każdy musi odnaleźć coś dla siebie?
myślę, że każdy musi odnaleźć coś dla siebie. Bo tak jak rozmawiałyśmy o emocjona-, emocjon-, emocjonalności moich obrazów, no to właśnie to, co niosą ze sobą, to to, co ja daję, czyli taki ładunek emocji i energii, który jakby przechodzi przez moje ręce i pojawia się na, na płótnie, ale przede wszystkim to jest taki zaczątek, czy taka nić, którą rozpoczynam opowieść, a odbiorca sto-, stojący przed obrazem, on ją po prostu wyciąga i tworzy swoją własną historię. I często jeden obraz jest interpretowany przez różnych ludzi w różny sposób i tak naprawdę obraz się czyta swoją wrażliwością. I wyszukuje się i widzi się to, co jest ważne dla mnie. Czasami po prostu jedna plama staje się po prostu odpowiedzią. Mały szczególik dla kogoś jest bardzo ważny. Ktoś widzi rzeczy, które stoi druga osoba i tego kompletnie nie widzi. I to właśnie jest taki dialog, który prowadzi obraz z odbiorcą.
Ale ty zdecydowanie nie chcesz tych złych emocji przenosić na obrazy. To już
Nie, zdecydowanie ich nie mam. Zdecydowanie ich nie mam. To znaczy, jeżeli się pojawiają, jeżeli się pojawiają, ja w ogóle nie wchodzę do pracowni. Ja po prostu nie tworzę wtedy, bo uważam, że tyle mamy dookoła różnych dziwnych rzeczy, że jeszcze jakby pogłębianie czy, czy dorzucanie jeszcze jakiegoś swojego własnego bagażu, po co? Niech się dzieje to po prostu tylko i wyłącznie dobrze i, i nie ładujmy się pozyty-, tymi pozytywnymi emocjami.
pozytywnymi emocjami. Ale ja na koniec jeszcze będę chciała dodać tutaj trochę pazura, bo żeby nie było tak kolorowo i pięknie, żeby było pięknie dalej, ale może żeby pokazać też twoją inną stronę, bo jak się okazuje, ty kochasz motocykle.
Mhm. No właśnie. <laughs>
co tak. niekoniecznie mógłby sugerować Twój strój, ale lubisz podróże motocyklami.
Tak.
Co one Ci dają?
Tak. To jest jeden, jedna z form naszego wypoczynku z mężem. Uwielbiamy w ten sposób odpoczywać. Pakujemy po prostu wszystko, co się da, czyli namiot na nasz motocykl i jedzie, jedziemy w naturę. Zwyczajnie jedziemy odpocząć, nie mamy żadnych obaw co do spania pod namiotem. Szukamy właśnie takich zupełnie spartańskich warunków. No i jeszcze jak można zapalić ognisko, to już jest w ogóle rewelacja. <laughs> Także tak, motocyklowe, motocyklowe historie są niesamowite, bo przede wszystkim jadąc tam z tyłu, bo ja jestem plecakiem, nie mam, ja nie prowadzę motocyklu, czuję niesamowitą wolność, niesamowitą wolność. Chłonę po prostu to, co się dzieje, jestem bezpośrednio jakby w naturze, ja po prostu ją widzę, jestem w niej. No nie mówiąc o tym, że wystarczy, że, że podniosę szybkę i masaż wiatrem po twarzy jest nieziemski. <laughs>
No i tą Twoją wolność widać zdecydowanie w Twojej sztuce i w Twoich obrazach i nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do odwiedzenia galerii sztuki Anety Barglik, która wchodźcie, oglądajcie, pytajcie, rozmawiajcie, rozgośćcie się wszyscy tutaj. Aneta pewnie zaprasza wszystkich, także nie ma wątpliwości, że to jest miejsce warte odwiedzenia, a ja Ci bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam, tak jak powiedziałaś, wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i było mi ogromnie miło. I tu, tule mocno.
Widzimy się. <laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs>